Bardzo smaczne i pyszne.
Tak bardzo Ci smakuje ten dżem?
Tak. I z tej dyni to jest.
Tak? Witam serdecznie. Dziś kolejny fajny przepis sobie zrobimy na zaprawy, takie do słoików, ale tym razem zrobimy sobie świetny dżem, dżem dyniowo-jabłkowy. Teraz jest sezon na dynię, na jabłka właśnie, więc ja Was zapraszam na ten przepis bardzo gorąco, ale zrobimy go sobie, to nie będzie taki klasyczny przepis dynia jabłko, bo nie byłoby to aż tak smaczne, gdybyśmy nie dodali cytryny, kawałka imbiru i cynamonu. To będzie całkiem coś nowego, całkiem fajnego, zobaczycie. A można tym później smarować sobie naleśniki, można zrobić kanapki, możecie zrobić sobie na przykład dodatkowy poziom w cieście właśnie z takiego dżemu. To jest genialna sprawa, ja już Was na przepis zapraszam i lecimy. Więc na początek potrzebujemy pół kilograma jabłek. No jabłka im bardziej kwaśne, tym lepsze. No ja dostałem takie i z takich robię. Więc jak już jabłka mam obrane, to teraz przecinam na ćwiartki. Wycinam gniazda nasienne. I teraz obrane jabłka ścieram na tarce o dużych oczkach. Jak już jabłka starłem, to od razu potrzebujemy soku z jednej cytryny, żeby one nam nie ściemniały, żeby nie zrobiły się brązowe. Od razu wymieszać te jabłka z tym sokiem elegancko i odstawiamy. Ja tutaj mam już pół kilograma dyni, z której ściągam sobie skórę.
No i teraz dynię ścieramy do tych jabłek. Na tej samej tarce oczywiście. Teraz do dyni z jabłkami wlewam 150 ml soku jabłkowego. Będzie nam się to lepiej miksowało. Najlepiej taki sok NFC, żeby był po prostu z pierwszego tłoczenia. I wszystko blendujemy. Tak wygląda już mój zmiksowany dżem. No, na razie jest to mus jabłkowo-dyniowy. Teraz dodam do niego, o czym nie wspomniałem, a warto, później to sobie wyciągniemy, ale wrzucimy sobie anyż. Powiedzmy 2 gwiazdki. Do tego dodamy sobie goździki. Ja tutaj wrzucę 4 sztuki. Policzcie to sobie, bo później musimy to wyciągnąć, a to doda nam wspaniałego aromatu. Dla takiej lekkiej pikanterii i dla świeżości wetrzyjmy tutaj z 2 cm imbiru. Dodajmy płaską łyżeczkę cynamonu. Wszystkie składniki oczywiście rozpiszę Wam pod filmem. Teraz dodajemy cukier żelujący. Tego cukru jest pół kilograma. Musimy to bardzo dokładnie wymieszać. To już tak pięknie pachnie, że to po prostu masakra, jak to pięknie pachnie. Ok. Teraz do tego dżemu dodajmy 2 płaskie łyżeczki kurkumy. Mieszamy. Po dokładnym wymieszaniu teraz przykrywamy to sobie czy ściereczką, czy czymkolwiek, czy tam jakąś folią spożywczą i odstawiamy na 2 godziny. Więc ja to odstawiam, ale warto wrócić, bo koniec jest najważniejszy w robieniu właśnie takiego dżemu, więc ja Was zapraszam już za chwileczkę. Więc u mnie minęły już 2 godziny, może troszeczkę nawet ponad 2 godziny. Zobaczcie, tak to wygląda.
I co robimy teraz dalej? Dalej musimy to zagotować na wolnym ogniu. I teraz tak, podczas gotowania i mieszania, bo też trzeba to oczywiście mieszać, będziemy wyciągali właśnie te 4 goździki i wyciągniemy też anyż. On się będzie nam pojawiał na powierzchni, więc po prostu powyciągajmy, żebyśmy go później już w gotowym dżemie, w gotowym produkcie nie mieli. Ok, tak jak mówiłem, na małym ogniu. No i tak jak mówiłem, wyciągamy właśnie ten anyż. Tak jak się pojawi po prostu, tak? W międzyczasie po prostu goździki. Gotowałem to dosłownie 4, może 5 minut maksymalnie. I teraz będę nakładał to do słoików. No i teraz nabieram i wlewam do słoika. Słoiczki mam takie małe, żeby ten dżem później po otwarciu długo w lodówce nie stał, żeby był od razu zjedzony. Słoiczek zakręcam i do góry dnem. I tak postępuję z wszystkimi słoikami. Oczywiście dżem będzie się nadawał do spożycia. Jak będzie, no oczywiście już go możecie sobie jeść, ale on teraz jest bardzo rzadki. On musi po prostu ostygnąć i będzie idealny. Więc ja już się z wami żegnam, dokończę tą pracę i pomyślę, może jeszcze wam zrobię jakiś ketchup z dyni, bo są też bardzo dobre. Więc do zobaczenia.